Fortnite x Minecraft. W internecie pojawiło się wiele fejkowych wycieków i zdjęć, które to przedstawiają tą oto kolaborację. Ja natomiast przedstawię wam tylko fakty, które są nam znane i na pewno pojawią się w Fortnite w najbliższych aktualizacjach. Jeżeli zostawisz łapeczkę w górę w ciągu pięciu sekund, to oczywiście możesz wygrać skina Minty, bo mam taki kodzik jeden u siebie w domu. Wystarczy zostawić łapkę w górę, komentarz dotyczący kolaboracji oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. Wtedy będziesz miał okazję wygrać ten kill-off. A ja bez zbędnego przedłużania lecę sobie do materiału, bo myślę, że jest całkiem ciekawy. Jak pewnie zdajecie sobie sprawę, chiński Fortnite rządzi się swoimi prawami. Ma on oddzielne kosmetyki, oddzielne skiny i wszystko tak naprawdę wygląda inaczej. Skiny te w Fortnite Battle Royale muszą być przystosowane właśnie do chińskiej wersji gry, dzięki czemu po prostu Fortnite w Chinach ma prawo bytu i jest on w ogóle dozwolony do grania. Co prawda również w ograniczeniach, natomiast wydaje mi się, że i tak to jest spoko dla Fortnite'a, że tak Chiny potraktowały właśnie tą grę. W Chinach natomiast Minecraft jest równie popularny jak i Fortnite, tak jak i w Polsce od ostatniego czasu. Minecraft x Fortnite to kolaboracja, która po raz pierwszy ukazała się całkowicie w Chinach, a tu jest screen przedstawiający właśnie tą kolaborację z oficjalnego chińskiego Twittera Fortnite'a. Sami możecie zobaczyć, że mamy tutaj wielkiego bossa po lewej stronie oraz, oraz screena z Minecrafta z mieczem, który to patrzy się w stronę właśnie naszego bossa, który znajduje się w Fortnite. Mamy tutaj wszystkie firmy odpowiedzialne za Minecrafta i Fortnite'a właśnie w Chinach i cała kolaboracja jest tam już całkowicie zapowiedziana. Co ciekawe, cała kolaboracja nie ma pojawić się tylko w Fortnite, ale również i w chińskim Minecrafcie. A screen z samego gameplayu, jak i wyciekł właśnie w Chinach, możecie zobaczyć właśnie w tym momencie na ekranie. Na samym screenie widzimy, jak właśnie z materiałów budowlanych jest tworzona rampa oraz ściany naokoło, a przed nami znajduje się właśnie Portefort, który już w Fortnite został usunięty z gry. Wydaje mi się, że tekstury wyglądają całkiem ciekawie, po prawej możemy widzieć tą fajną, zieloną, charakterystyczną trawę dla Minecrafta. Oczywiście możemy zobaczyć również bronie z Fortnite'a, które znajdują się w grze, co może spowodować, że Minecraft wprowadzi nam tryb, w którym to będziemy mogli rozgrywać właśnie grę Battle Royale, co możemy zobaczyć po ikonkach zabójstw oraz właśnie wszystkich innych tego typu rzeczach. W internecie pojawił się też skin tej kolaboracji, które to możemy zobaczyć sobie właśnie w tym momencie na ekranie. Między innymi jest to Steve, czyli jedna z najpopularniejszych postaci właśnie w Minecraft. Steve jest to podstawowy skin postaci, który otrzymuje każdy na samym początku gry, czy w oryginalnej, czy właśnie w tej nieoryginalnej wersji Minecrafta. Zawsze dostajemy Steve'a. Dodatkowo jeden z najbardziej rozpoznawalnych potworów w świecie gier komputerowych, najbardziej zmemowanych na świecie i w Polsce, również otrzymał swojego skina, jakim jest Creeper. Creeper jest to postać, która oczywiście przy zbliżeniu się do nas wybucha całkowicie i może zniszczyć nam na przykład dom, bądź jakiekolwiek chunki, skrzynki, które mamy właśnie obok siebie. Creeper dostał swojego skina właśnie w Fortnite i wygląda on w ten sposób. Ciekaw jestem, czy Epic Games zauploaduje go właśnie do naszej europejskiej wersji Fortnite'a.
Dodatkowo oczywiście pojawia się również Slenderman, czyli również bardzo charakterystyczna postać dla Minecrafta, która to oczywiście cały czas mrozi krew w żyłach, bo ja kiedyś grałem w Minecrafta i po prostu cały czas od mało lata ta postać jest najbardziej chyba wkurzającą postacią w całej grze. Sami możecie zobaczyć tego skina i wydaje mi się, że jest on całkiem ciekawy, a skiny minecraftowe w Fortnite podobają mi się naprawdę niesamowicie. Dajcie znać w komentarzu, co wy myślicie o tym skinach, a ja przejdę sobie po prostu dalej. Do internetu wyciekł również gameplay z mapy kreatywnej, która to właśnie utworzył jeden z graczy. Możemy zobaczyć, jak mógłby wyglądać świat w Minecraft w Fortnite i wydaje mi się, że jest on całkiem ciekawy. Dodatkowo wielu graczy również udostępnia ten gameplay, który to widzimy całkowicie nawiązanie do właśnie Minecrafta. W Minecrafcie będzie, możemy zobaczyć różne jaskinie i tak samo tutaj w Fortnite. Pochodnie oraz różne rudy różnych metali mogą być wykorzystywane do przeróżnych rzeczy. Ciekaw jestem, czy w Fortnite Battle Royale będziemy mogli skraftować sobie na przykład coś do szybszego zbierania materiałów. Byłoby to całkiem ciekawe. Sami możecie zobaczyć, że pochodnie oraz wszystkie jaskinie oraz materiały są odwzorowane praktycznie jeden do jednego. I wydaje mi się, że są one całkiem ciekawe. Każdy z nas pewnie chciałby zobaczyć taką kolaborację, bo szykuje się naprawdę niesamowity event w samym Fortnite. Jednak coś tutaj nam się absolutnie nie zgadza. W Minecrafcie nasza gra wygląda całkiem inaczej ze względu na tryb patrzenia się właśnie na naszą broń. Fortnite jest to tryb trzecioosobowy, a w Minecrafcie zazwyczaj gramy z pierwszej osoby. Ciekaw jestem, czy w Fortnite będziemy mogli zobaczyć tryb Minecraftowy, gdzie to będziemy mogli po prostu strzelać z pierwszej osoby. Wielu graczy domaga się tego trybu od początku pierwszych sezonów Fortnite, natomiast nigdy to nie zostało wprowadzone do gry. Prawdopodobnie w Chinach przy okazji kolaboracji z Minecraftem trzeba będzie taki tryb wprowadzić. Ewentualnie Minecraft dostosuje się do Fortnite'a i będzie to po prostu w trzeciej osobie. Dodatkowo różnią się jeszcze tym, że Fortnite jest free to play, a za Minecrafta niestety musimy zapłacić sumę stu złotych. Z chińskich wycieków dowiadujemy się również, że do gry może zostać dodany diamentowy pickaxe, który miałby wyglądać dosłownie w ten sposób. Jest to zwykły diamentowy kilof, który to po prostu znajduje się w Minecrafcie i miałby on znajdować się również w Fortnite jako znak charakterystyczny. Ciekaw jestem, czy działałby on jakoś inaczej, bo na przykład diamentowy kilof właśnie w Minecrafcie potrafi kopać szybciej wszystkie materiały. Ciekaw jestem, czy jakaś osobna mechanika do trybu z Minecraftem będzie dodana właśnie do tego kilofa. W Minecrafcie natomiast do samego trybu Battle Royale będziemy mogli wybrać sobie skina, który jest charakterystyczny właśnie dla tych Fortnite'owych. Sami możecie zobaczyć próbkę w tym momencie na ekranie. Mamy tu Renegade Raidera i różne charakterystyczne skiny, które w Fortnite znajdują się już od naprawdę dawien dawna. W Minecrafcie również możemy je ustawić ze względu na bazę skinów, która to po prostu znajduje się w necie i możemy tam wyszukać naprawdę mnóstwo skinów, które właśnie w Fortnite możemy sobie również ustawić. Natomiast Minecraft ma udostępnić nam wyszukiwarkę skinów, która to bez problemu będzie pozwalała nam ustawić każdy skin z Fortnite'a właśnie w tej grze.
Ciekaw jestem, jak do końca będzie wyglądał tryb Battle Royale w Minecrafcie, bo jest to dosyć ciekawa sprawa i wydaje mi się, że ta kolaboracja może nam przynieść jeden z największych wybuchowych eventów właśnie na świecie. Ze względu na to, że są to dwie najbardziej popularne gry na ten moment, jeżeli chodzi o całego YouTube'a na świecie oraz całe Google i wszystkie wyszukiwarki, które znajdują się w internecie. Są to dwie najpopularniejsze gry, więc dlaczego nie miałyby połączyć sił po to, aby uzyskać jak najwięcej graczy? W samym internecie odnośnie informacji do Fortnite x Minecraft znalazłem jeszcze to zdjęcie, które to zwiastują nam, że prawdopodobnie w Fortnite pojawi się nowy event związany z Minecraftem i do tego będziemy mieli zwykłe challenge, które będziemy musieli wykonać za nagrody. Prawdopodobnie w tych nagrodach znajdzie się również ten diamentowy pickaxe za najwyższy poziom wykonania tych wyzwań. Jest to całkiem ciekawa sprawa, bo dwie największe gry łączą swoje siły w Chinach i ciekaw jestem, jak to wyjdzie na Europę i świat. W internecie powstało wiele niesamowitych trybów, które to właśnie imitują Minecrafta w Fortnite. Na przykład Farell nagrał walkę z Ender Dragonem, który jest swoiście z Minecrafta, ale właśnie w Fortnite, co powoduje, że kilka takich trybów może naprawdę niesamowicie przyjąć się na polskim YouTubie. Fajnie by było, aby taka kolaboracja doszła do skutku, ze względu na to, że byłby to nieograniczony materiał na przykład dla mnie do nagrywania wam różnych challenge'y. Dzięki czemu właśnie ten event może wprowadzić kilka różnych nowych ciekawych trybów, które całkowicie urozmaicą grę. Na przykład walkę z Ender Dragonem, czy walkę z creeperami, które wybuchają nam na mapie i niszczą absolutnie wszystko. Jest to naprawdę niesamowita rzecz, bo dwie największe firmy łączą swoje siły właśnie w Chinach. Fajnie by było, aby w Europie również coś takiego się stało i na wszystkich regionach, jeżeli chodzi właśnie o Fortnite. Ze względu na to, że ta gra całkowicie że te dwie gry i ich content oraz widzowie całkowicie mi się wydaje się pokrywają i wydaje mi się, że jest to naprawdę dosyć ciekawe, co może ukazać się w przyszłości właśnie w Fortnite. Ciekaw jestem, jak to naprawdę Epic Games rozwiąże. Na YouTubie ukazał się również nieoficjalny trailer, który to właśnie stworzył Enzyte, czyli ten człowiek, który zrobił nam niesamowity film z eventu, który musicie w tym momencie zobaczyć, bo jest on naprawdę niesamowity fabularnie i Fortnite, postać z Fortnite'a właśnie przechodzi do świata Minecrafta, co cały właśnie event będzie nam oczywiście teasowało. Jest to naprawdę fajna rzecz. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie, a ja puszczam wam trailer i już wam nie gadam. Jeżeli film wam się spodobał i naprawdę lubicie kolaborację Minecrafta z Fortnite'em, to dajcie znać w komentarzu. Ja lecę sobie do kolejnych materiałów do tworzenia i oczywiście mam live'a na Facebooku. Możecie tam wpaść, link macie teraz na ekranie. Do zobaczenia za niedługo.